Dzień dobry. W dwa tysiące osiemnastym roku z pomocą osób, które followują mnie na Instagramie, z pomocą liczb, które wpisywały te osoby w komentarzach, udało się estymować całkiem skutecznie liczbę pi z okazji czternastego marca, czyli dnia liczby pi. Ten zaimprowizowany odcinek był całkiem sympatyczny. Jeżeli go nie widzieliście, zajrzyjcie koniecznie. Ja sobie po nim powiedziałem, że co roku będziemy to powtarzać i za każdym razem orientowałem się za późno, że ten dzień jest już blisko i że nic na najbliższy, na najbliższy czternastego marca, na najbliższego czternastego marca nie mam przygotowane. Dlatego dwa tysiące dwudziesty drugi rok to był taki rok, w którym miałem mocne postanowienie, żeby przygotować się na to odpowiednio, więc nawet sobie nie wyobrażacie, jakie było moje zdziwienie, kiedy doświadczyłem tego. Gdyby tylko kalendarze działały z jakimś wyprzedzeniem, tak można by coś z ich pomocą zaplanować trochę do przodu. No nic, ale od czego jest rodzina i najbliżsi, których poprosiłem o pomoc w tym odcinku. Adam, zanim wyjdziesz, pomożesz mi obliczyć pi?
Nie.
Czego?
Mówiłem, trzy czternaście, pomogę ci. Nie musisz dziękować. Dobra, to na razie.
Nie.
Pomóż mi obliczyć. Czemu?
Nie mogę.
Pomożesz mi obliczyć pi?
Nie, nie.
Obliczyć mi pi? Pomożesz? Na szczęście jedna z tych osób jeszcze ciągle mimo operowanego kolana wolniej ucieka ode mnie i dała się namówić do udziału w tym odcinku na rzecz obietnicy, że będzie mogła się pobawić pineskami i trochę nabrudzić. Niemniej dzięki temu będziemy mogli dzisiaj sprawdzić, kto jest lepszy w wyznaczaniu liczby pi. Dwulatek czy komputery? Serio. Mamy trzy metody i w dwóch wystawiłem swojego dwuletniego syna. Jeżeli jesteście ciekawi efektów i kilku historii związanych z pewnymi ciekawymi personami wyznaczającymi liczbę pi, zapraszam do filmu. Żebyśmy mogli w ogóle ocenić, jak pójdzie komputerom czy Maksymilianowi, powinniśmy wiedzieć, jak wyglądały próby wyznaczania liczby pi w przeszłości. Liczby pi, która to jest stałą matematyczną wiążącą ze sobą średnicę okręgu i długość tego okręgu. E, dokładnie proporcja zawsze każdego okręgu, jego obwodu, długości jego obwodu do jego średnicy jest taka sama i wynosi pi, które w przybliżeniu wynosi trzy, czternaście, piętnaście i tak dalej, i tak dalej. Więc ta liczba, czy ta zależność, ta właściwość okręgów była znana już od bardzo, bardzo dawna. Babilończycy w zasadzie u początków historii pisanej już zauważyli, że obwód koła jest mniej więcej trzy razy dłuższy niż jego średnica. W jednym z dokumentów babilońskich jest nawet dokładniejsza liczba, mianowicie trzy i jedną ósmą raza, czyli trzy przecinek sto dwadzieścia pięć. To już jest naprawdę dosyć blisko rzeczywistej wartości liczby pi. W Księdze Królewskiej jest wers, który mówi: następnie sporządzili odlew okrągłego morza o średnicy dziesięciu łokci, wysokości pięciu łokci i o obwodzie trzydziestu łokci. Czyli mamy obwód podany i średnicę tego morza, obwód trzydzieści, średnica dziesięć, według Biblii liczba pi to trzy. Ale osobą, która jako pierwsza tak na poważnie wzięła się za wyznaczanie liczby pi, był bez dwóch zdań Archimedes, który opracował niezwykle interesującą metodę polegającą na wpisywaniu wielokątów foremnych w okrąg i opisywaniu wielokątów foremnych w okrąg. Już tłumaczę, o co chodzi. Wielokąt foremny to taki, który ma wszystkie boki tej samej długości i wszystkie kąty pomiędzy tymi bokami takie same. Archimedes zauważył, że obwód wielokąta wpisanego w okrąg będzie zawsze mniejszy niż długość tego okręgu, a obwód wielokąta opisanego na okręgu będzie zawsze większy niż długość tego okręgu. Wszystko dlatego, że ten pierwszy tak jakby sobie ścina drogę, a ten drugi zawsze tej drogi względem okręgu nadrabia. Pi zawsze będzie gdzieś pomiędzy obwodem mniejszego wielokąta, tego wpisanego w okrąg, i większego opisanego na okręgu. I teraz im więcej boków będą miały takie wielokąty, tym opracowanie czy oszacowanie liczby pi będzie dokładniejsze. Archimedes zbliżył się do wartości prawdziwej naprawdę, naprawdę bardzo mocno. Wykorzystał on dziewięćdziesięciosześciokąty foremne, czyli coś, co w zasadzie nawet współcześnie jest trudno odróżnialne na ekranie od rzeczywistego okręgu. No i z pomocą takich wielokątów wyznaczył liczbę pi jako coś pomiędzy dwustu dwudziestoma dwoma siedemdziesiątymi pierwszymi a dwustu dwudziestoma siedemdziesiątymi.
Dość powiedzieć, że naprawdę bardzo, bardzo długo w kulturze europejskiej, jeżeli ktokolwiek odwoływał się do pi, to mniej więcej przyrównywał ją do dwudziestu dwóch siódmych. Idąc właśnie za Archimedesem, który już, pomimo że próbował jeszcze ze stu dziewięćdziesięciu dwoma kątem foremnym, czy ze stu dziewięćdziesięcioma dwoma kątami foremnymi, no to nie zbliżył się bardziej do wartości prawdziwej. I po Archimedesie na bardzo długi czas w kulturze europejskiej rozwój, jeżeli chodzi o estymację, o szacowanie liczby pi, stanął w miejscu. Prym niejako przejęły Chiny, które korzystały tak na marginesie z metody analogicznej do metody Archimedesa. I tak na przykład już w trzecim wieku naszej ery z pomocą wielokąta, który miał trzy tysiące siedemdziesiąt dwa boki, Chińczycy oszacowali pi na trzy, czternaście, piętnaście, czyli już czwarta cyfra po przecinku była zgodna z prawdą, z rzeczywistością, a dwa wieki później jeden z ich cesarzy, który był jednocześnie uczonym, posunął się jeszcze dalej i to właśnie ta pochodząca z piątego wieku naszej ery wartość była w zasadzie przez najbliższy tysiąc lat najbliższa prawdy. Nie było dokładniejszych oszacowań liczby pi. Wszystko e, zmieniło się niedaleko Chin, w Indiach w roku tysiąc czterysetnym. E, Wtedy to pewien tamtejszy matematyk, i teraz wybaczcie, bo z, z głowy nie ma szans, żebym to powiedział, Madhava Sangamagramy. No więc wspomniany Madhava zauważył, że pi nie musi być wyznaczane tylko z zależności takich ściśle geometrycznych, ale można to zrobić algebraicznie, korzystając z liczb, z równań, dodawania, odejmowania, mnożenia, dzielenia. On wykorzystał pewien ciąg nieskończony, który pomaga wyznaczyć liczbę pi. I w ten sposób wartości, jakimi posługiwano się w Indiach, zostały w zasadzie zrewolucjonizowane. Wcześniej przybliżano pi jako pierwiastek z dziesięciu, tam pomyłka jest już na drugim miejscu dziesiętnym, a nasz y, matematyk o, wybaczcie, ale trudnym jednak imieniu, pozwolił, czy wykorzystując swoje podejście, obliczył liczbę pi z dokładnością do jedenastu miejsc po przecinku. I teraz taka ciekawostka. Wykorzystanie ciągów nieskończonych do szacowania liczby pi, bo takich równań, które nie mają końca, a w których pojawia się gdzieś pi jako suma takiego równania, jest bardzo dużo, więc wykorzystanie ciągów nieskończonych przejęli z czasem Europejczycy, ale zrobili to dopiero dwieście siedemdziesiąt cztery lata po e, Hindusach, po mieszkańcach Indii i mówię tutaj o dwieście siedemdziesiąt cztery lata, w sensie w Europie dwieście siedemdziesiąt cztery lata później wykorzystano dokładnie to samo e, równanie, czy ten sam nieskończony ciąg do oszacowania liczby pi. Byliśmy więc bardzo daleko z tyłu, jeżeli chodzi o takie matematyczne podejście, chociaż e, niekoniecznie jeżeli chodzi o dokładność wyznaczania liczby pi do tego czasu, bowiem w międzyczasie w Europie funkcjonował, żył i działał ktoś, kogo trzeba jednocześnie podziwiać i trochę może współczuć mu braku życia, a mianowicie Ludolf von Ceulen, czy Ceulen.
Człowiek, od którego imienia liczba pi bywa czasem nazywana Ludolfiną. Co mam na myśli, mówiąc o tej jego obsesji? Ano to, że korzystając z geometrycznej metody Archimedesa, obliczył liczbę pi z dokładnością do dwudziestu miejsc po przecinku najpierw, co było w ogóle kosmosem. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak bardzo było to skrupulatne. Pamiętajcie, że wtedy nie było kalkulatorów, to większość rzeczy musiała być liczona ręcznie, to po pierwsze, a po drugie, jak obliczył ją do dwudziestu miejsc po przecinku, to postanowił, że to jeszcze jest nic i że trzeba y, mocniej przycisnąć śrubę. Obliczył liczbę pi do trzydziestu pięciu miejsc po przecinku i obliczyłby prawdopodobnie ją jeszcze dokładniej, a w zasadzie próbowałby ją pewnie jeszcze dokładniej wyznaczyć, gdyby nie to, że ludzie kiedyś umierają i on po śmierci zażyczył sobie, oczywiście <laughs> za pośrednictwem testamentu, żeby na jego nagrobku tę liczbę pi wyryć. Tak bardzo mocno był z nią związany. A potem, a potem przyszła epoka ciągów nieskończonych, tych, o których mówiłem, i nagle dokładność obliczeń czy możliwości obliczeniowe znacząco wzrosły. Przez znacząco mam tutaj na myśli, że zaczęły się pojawiać obliczenia sięgające trzycyfrowych miejsc po przecinku. Setek, dwusetek, trzysetek i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie w sposób jakiś gwałtowny i bardzo szybki. Dość powiedzieć, że ostatnie, najdokładniejsze oszacowanie liczby pi bez wykorzystania maszyn liczących w postaci komputerów e, miało miejsce pod koniec dziewiętnastego wieku. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku, kiedy to niejaki William Shanks obliczył siedemset siedem miejsc po przecinku, poświęcając na to piętnaście lat swojej pracy. I teraz uwaga, plot twist. Ostatnie sto osiemdziesiąt wyznaczonych przez jego cyfr było błędnych, więc być może mógł sobie z pięć lat pracy nad tym wszystkim oszczędzić. To jest tak absurdalne, jak ja o tym teraz mówię, że sobie nawet nie wyobrażacie. Tym bardziej, że każdy z nas może bardzo szybko sięgnąć do komputera i obliczyć liczbę pi. Nie będę nawet próbował wam określić, jakie są obecnie te dokładności, jeżeli chodzi o szacowanie liczby pi. Wszystko dlatego, że no, z roku na rok może się to zmieniać. Pytanie tylko, czy jest to potrzebne? Pewnie sobie zadajecie, więc odpowiedź brzmi nie. Już te naste miejsca po przecinku nic nie wnoszą do rzeczywistych obliczeń, jeżeli podstawiamy za pi konkretne wartości, żeby mieć liczbowe powierzchnie koła, powierzchnię kuli, objętość kuli, cokolwiek, co wymaga pi do obliczeń. Trafiłem na taką informację, że jeżeli weźmiemy pod uwagę termiczne drgania cząsteczek tuszu w idealnie narysowanym kole, to już te estymacje von Zeylena, czy Van Zeylena, przepraszam, już te estymacje Van Zeylena mają się w zasadzie po nic. I to jest takie fleksowanie, kto może więcej obliczyć. Ewentualnie wykorzystuje się właśnie tę liczbę pi, żeby sprawdzić moce obliczeniowe komputerów. Jeżeli szyb-, jaki, jaki komputer oblicza liczbę pi szybciej, no to znaczy, że może być wykorzystywany z większym powodzeniem w innych, w innych zadaniach, które wymagają takiej mocy obliczeniowej.
Tak więc automatycznie zapamiętywanie liczby pi ponad, nie wiem, trzy, czternaście, piętnaście, dziewięćdziesiąt dwa już y, na niewiele się zdaje, a pewien Japończyk, y, żeby właśnie też zafleksować się nie akurat swoim komputerem, ale swoją niezwykłą pamięcią, zapamiętał i odtworzył z pamięci, co jest najważniejsze, poprawnie sto tysięcy cyfr liczby pi. No. To teraz przechodzimy do metod obliczania. Tak jak wspomniałem, chciałem Wam dzisiaj zaprezentować trzy metody obliczania liczby pi i w dwóch skonfrontujemy ze sobą dwulatka i komputer. Te dwie metody będą opierały się o tak zwane metody Monte Carlo. W dużym skrócie już na pewno o tym wspominałem, wielokrotnie o tym wspominałem, ale opowiem jeszcze raz, czy pozwolę sobie opowiedzieć jeszcze raz, bo mamy tam polski akcent. Wynalazcą metody Monte Carlo był polski fizyk pracujący przy projekcie Manhattan Stanisław Ulam, który, jak głosi pewna anegdota, chciał kiedyś obliczyć, jakie jest prawdopodobieństwo ułożenia pasjansa, ale matematyka pasjansa była tak złożona, że nie potrafił dojść do żadnych konstruktywnych wniosków, więc uznał, że najlepiej będzie można ją oszacować, niekoniecznie dokładnie obliczyć, podejmując pierdyliard prób ułożenia pasjansa i trzeba sprawdzić, ile spośród tych prób jest udanych i wtedy można powiedzieć, że gdzieś jesteśmy blisko, im więcej prób, tym bliżej teoretycznie, albo tym większa szansa, że jesteśmy blisko, zgodnie z prawem wielkich liczb, do rzeczywistej wartości. Mówiąc inaczej, jeżeli byśmy na przykład chcieli odgadnąć albo obliczyć, jakie jest pole powierzchni pod krzywą, moglibyśmy tę krzywą scałkować w jakiejś tam granicy, ale możemy też zrobić inaczej, możemy wyciąć jakiś fragment jej wykresu, znać, znając pole tego wykresu, strzelać w losowe miejsca na tym wykresie, policzyć, ile strzałów ma miejsce pod krzywą, ile nad krzywą i z proporcji wyznaczyć proporcję powierzchni, jeżeli mamy odpowiedni generator liczb pseudolosowych. Więc moje pierwsze podejście polegało na tym, niech no się znajdę, o, aby poprosić mojego syna o porobienie dziurek w kartce. On był właśnie takim symulatorem liczb, generatorem liczb pseudolosowych, jeżeli chodzi o rozmieszczenie tych dziurek na kartce i z, tej, z pomocą tego podejścia rzeczywiście można obliczyć liczbę pi. Dlaczego? Dlatego, że na odwrocie były koła wpisane w kwadraty i teraz można zrobić jedno koło wpisane w jeden kwadrat. To jest totalnie możliwe. Natomiast przez to, że chcąc nie chcąc zawsze będzie jakieś taka, jakaś taka tendencja do dziurawienia tej karteczki raczej w środku niż na zewnątrz, no to ja pozwoliłem sobie tych kwadratów i kół zrobić kilka. Dlaczego to zrobiłem? Dlatego, że pole kwadratu to jest długość boku do kwadratu, natomiast pole koła to jest pi r kwadrat. Jeżeli mamy koło wpisane w kwadrat, to znaczy, że promień koła jest połową boku kwadratu. Czyli bardzo łatwo możemy dojść do zależności, która mówi, że pole koła wpisanego w kwadrat jest pi czwartych razy mniejsze niż pole tego kwadratu. Już zapewne wiecie, do czego dążę. Jeżeli policzymy, ile razy kartka została przekuta wewnątrz kwadratów i ile z tych przekuć było wewnątrz kół, to mamy teoretycznie, zakładając, że działo się to w sposób losowy, proporcję zbliżoną do pi do czterech. No bo pole koła jest pi czwartych razy mniejsze niż pole kwadratu. Więc nie pozostało mi nic innego, jak to wszystko, tak jak mówiłem, policzyć i okazało się, że Maksymilian wyznaczył w ten sposób liczbę pi równą trzy przecinek dziewiętnaście dwadzieścia sześć. Ja będę tutaj posługiwał się w zasadzie tylko dwiema pierwszymi cyframi po przecinku, czyli trzy dziewiętnaście, co jest potwornie dobrym wynikiem, jeżeli mam być szczery, nie tak dobrym jak e, instagramowa próba z dwa tysiące osiemnastego roku, nasza wspólna, ale naprawdę bardzo dobrym wynikiem, zwłaszcza biorąc poprawkę na fakt, że tam mieliśmy sześćset albo osiemset komentarzy, a tutaj tylko dwieście osiemnaście przekuć wewnątrz kartki. I co zrobiłem, żeby skonfrontować mojego syna z komputerem, zestawić z komputerem? Znalazłem na e, GitHubie chyba kod e, programu napisanego w R-ze, czy skrypt napisany w R-ze, który robił dokładnie to samo. A tak na marginesie zrobiłem tak, żeby w żaden sposób nie wpływać na wyniki, bo jakbym napisał ten program, mogłoby mnie kusić, żeby jakoś dążyć do tego, żeby mój syn wygrał. Ale Max nie potrzebował mojej pomocy, wygrał również z cudzym kodem, przy założeniu, że na początku zrobiłem random seed zawsze równe jeden. To jeszcze taka uwaga dla osób, które trochę kiedyś e, kodowały czy programowały, bowiem z tego skryptu, który znalazłem w internecie, liczba pi została wyznaczona przy dwustu osiemnastu strzałach, tak jak Maksymilian, żeby były równe szanse, jako trzy dwadzieścia siedem. Maksymilian był bliżej, a ponieważ w ogóle nie szanuję swojego czasu, to zrobiłem jeszcze e, kompozycję w After Effectie, w programie, w którym robię animację do, do w tych filmów e, i tam też po dwustu osiemnastu strzałach oszacowanie liczby pi było lepsze w przypadku Maxa. E, program e, wyznaczył liczbę pi jako dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Drugie podejście było związane z kartką, na której był szereg równoległych do siebie linii. A więc tutaj bardzo takie tekstylno, nie, nie tekstylne, papiernicze metody obliczania. Dlaczego tak? Ano dlatego, że jeżeli rzucimy na taką płaszczyznę w losowy sposób igiełki o długości połowy tej odległości między liniami, czyli tutaj jest siedem centymetrów, ja na drukarce trzy D wydrukowałem trzy i pół centymetrowe takie bloczki, sto takich bloczków i jeżeli rzuci, rozrzuci się w sposób losowy takie igły mm, po powierzchni, to prawdopodobieństwo, i to można matematycznie pokazać, ale sobie to pozwólcie daruję, prawdopodobieństwo, że któraś z igieł będzie przecinała, czyli będzie leżała tak, że będzie leżała nad jednej z tych linii, jest równe jeden przez pi. Ta metoda w ogóle nosi nazwę, czy nazywana jest metodą igły Buffona. No i okazało się, że mój syn dużo bardziej lubi e, rzucać igły na kartkę, to w zasadzie rzucać plastikowe prostopadłościany, a nie igły, na kartkę, niż tę kartkę przebijać pinezką. Nie chciał przestać, ja przestałem robić zdjęcia tych jego efektów pracy po sześciu podejściach, więc miałem sześćset igieł rozrzuconych po powierzchni. Potem przejrzałem te zdjęcia, obliczyłem ile z tych, czy policzyłem, ile z tych igieł leżało na e, narysowanych przeze mnie liniach i okazało się, że Maksymilian znowu wypadł znakomicie moim zdaniem, bo to nie jest bardzo częste, żeby tak dokładnie, tak szybko metody Monte Carlo e, pozwalały estymować pi. Wyszło mu trzy dwadzieścia cztery. Dla porównania inny skrypt w programie R, w języku R napisany, który znalazłem i po prostu puściłem tak jak był, uzyskał wynik dwa osiemdziesiąt osiem, a program, w którym robimy animację, dwa dziewięćdziesiąt, więc cztery zero dla Maksymiliana w konfrontacji z komputerem. I teraz nie zrozumcie mnie źle, te metody nie są wadliwe, metoda Monte Carlo nie jest wadliwa, tylko że przewagą komputera nad moim synem jest to, że on może to zrobić milion razy, chociaż w sumie nie wiem, nie sprawdzałem, ale podejrzewam, że tak, że Maksymilian gdzieś by się znudził po drodze i po milionie takich rzutów z setką igieł na przykład, no ta wartość będzie już dużo bliższa prawdziwej. Nie ma gwarancji, że każde kolejne powtórzenie będzie nas zbliżało do wartości prawdziwej, ale jest duże prawdopodobieństwo, że tak się właśnie stanie. I tutaj jeszcze taka dykteryjka, anegdota, która przyszła mi do głowy, jak zobaczyłem, że wartości uzyskane przez Maxa są niebezpiecznie blisko trzy przecinek dwa. Mianowicie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku legislatura stanu Indiana o mały włos nie ustanowiła prawa, które ogłaszało, ustanawiało, że pi jest równe trzy przecinek dwa, trzy i dwie dziesiąte. Wszystko dlatego, że od w zasadzie starożytności istniał problem matematyczny kwadratury koła, który można sparafrazować w następujący sposób. Czy z pomocą cyrkla i linijki Da się skonstruować kwadrat, którego pole powierzchni będzie takie samo jak pole jakiegoś tam konkretnego wskazanego koła. Czyli pobieramy z pomocą linijka i e, linijki i cyrkla parametry tego koła, budujemy kąty, trójkąty, kwadraty, odcinki i tak dalej, i tak dalej. I czy możemy z tą pomocą e, zbudować kwadrat, który ma takie samo pole, takie, takie samo pole powierzchni? Więc odpowiedź brzmi nie, nie można. I pokazano to piętnaście lat przed wydarzeniami ze stanu Indiana, ale nie wiedział o tym Edward Goodwin, który był lekarzem i matematykiem amatorem, który ogłosił, że rozwiązał problem kwadratury koła, znalazł sposób, w jaki można y, zamienić koło w kwadrat o tej samej powierzchni, o tak możemy powiedzieć. No i w swojej wspaniałomyśl-, wspaniałomyślności y, chciał ustanowić prawo, które pozwala korzystać z jego metody nieodpłatnie na terenie jego rodzinnego stanu Indiana, więc zgłosił, zgłoszony został odpowiedni projekt legislacyjny i ten projekt przeszedł pierwszą turę głosowania w, właśnie w legislaturze stanu Indiana sześćdziesiąt siedem do zera. Nikt nie zaoponował i potem, żeby ustanowić to prawo, musiał jeszcze przegłosować je Senat stanowy. Problem polegał na tym, że Goodwin w swoich obliczeniach czy w swojej metodzie posunął się do niewyobrażalnych wręcz przybliżeń, a mianowicie proporcja pomiędzy obwodem, długością okręgu, a średnicą koła ma się jak trzydzieści dwa do dziesięciu na przykład. Tutaj jest ukryta informacja, że pi jest równe trzy i dwa. W innym miejscu jest jeszcze wzmianka o tym, że ta taka wzmianka, którą można interpretować jako stwierdzenie, że pierwiastek z dwóch to jest tyle co dziesięć siódmych. Więc to byłaby rewolucyjna i bezprecedensowa sytuacja, jeżeli chodzi o prawo między, czy jakiekolwiek ustanowione prawo, które definiowałoby stałe matematyczne, które w ogóle nie są zgodne ze stanem faktycznym. Całe szczęście przed głosowaniem w Senacie, gdzieś w okolicach, to tutaj historie są różne, ale pojawił się pewien matematyk, który jak tylko o tym usłyszał, to po pierwsze nie chciał z Goodwinem w ogóle rozmawiać, bo stwierdził, że już wystarczająco szalonych ludzi w swoim życiu spotkał, a po drugie wyjaśnił członkom Senatu, dlaczego to jest bez sensu i uwaga, to prawo nie zostało odrzucone, ale bezterminowo zawieszono pracę nad jego procedowaniem. Więc może jeszcze kiedyś do tego wrócimy. Mówię o tym dlatego, że przynajmniej raz moje dziecko było bliżej e, prawdy, jeżeli chodzi o szacowanie liczby pi, liczby pi niż Senat jednego z amerykańskich stanów, e, a po drugie e, dlatego, że wy w dwa tysiące osiemnastym roku, którzy wzięliście udział w eksperymencie, też <laughs> byliście bliżej prawdy. A teraz ostatnie podejście, trzecie podejście, które ja zastosowałem do wyznaczenia liczby pi, a mianowicie z fizycznego, zupełnie fizycznego eksperymentu.
Jak być może wiecie, liczba pi jest w wielu równaniach, które na fizyce się pojawiają. Jednym z takich równań jest wzór na okres wahań wahadła matematycznego, czyli w idealnej sytuacji ciężarka zawieszonego na niesprężystej linie. I teraz, jak być może widzicie, jeżeli ten pierwiastek będzie równy jedna druga, to znaczy, że mamy sytuację, w której t równa się pi. Więc jeżeli skonstruujemy wahadło matematyczne o długości mniej więcej dwa przecinek czterdzieści pięć metra, to będzie ono miało okres pi. I ja spróbowałem to zrobić. Z pomocą kamery, która rejestruje dwieście czterdzieści klatek na sekundę, zarejestrowałem ileś tam drgań tego wahadła, gdzie przez ileś tam rozumiem dziesięć i wyszło mi pi równe trzy przecinek jedenaście, czyli pomyłka w granicach jednego procenta. Nie najgorzej, biorąc poprawkę na to, że sam to bardzo szybko staram się skonstruować. I to w zasadzie tyle, moi drodzy. I to w zasadzie tyle miałem dzisiaj dla Was. Opowiadałem w ogóle o tym wszystkim. Po pierwsze dlatego, że to są niezmiernie ciekawe historie tak naprawdę. A po drugie dlatego, że chciałem Was zachęcić, żebyście sobie je poodtwarzali. To jest naprawdę fajny moim zdaniem sposób, żeby zachęcić dzieci do, do eksperymentowania. Zaznajomić je w warunkach domowych z nauką albo szkolnych, jeżeli jesteście nauczycielami. I taka dygresja z moich obserwacji wynika, że okres życia, w którym można zacząć rozumieć, co się tutaj dzieje, to jest zdecydowanie później niż dwa i pół roku. Więc moi drodzy, mam jeszcze jedną metodę, którą chciałbym kiedyś przetestować, ale to <laughs> ha, jeżeli uda mi się z wyprzedzeniem za rok i z waszą już pomocą. A teraz pięknie dziękuję za uwagę. Nagadałem się znowu improwizując, ale mam nadzieję, że was bardzo mocno nie zanudziłem. Więc do zobaczenia, do usłyszenia.